Never, never, never thought I'd end it with a fight. I might, I might. If it's for the better, can't say that I didn't try. I tried, I tried. Why'd I get the feeling I was living in disguise? Was I?
Hejka, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek i jak zawsze rozpoczynam nagrywanie vloga już na samym początku tygodnia. Miałam to w planach, ale niestety się rozchorowałam i przez te dni starałam się w miarę wyzdrowieć, bo no chciałam być zdrowa na piątek, czyli właśnie na jutro, ponieważ mam event. I jak widać, nawet mi się to udało. Troszkę się przeziębiłam, bo jak widać mamy piękną pogodę, ale jest ona bardzo zdradziecka. Ja już po prostu poczułam wiosnę, przestałam chodzić w kurtce i co? Rozchorowałam się, tak mnie gardło bolało, cały czas mi z nosa kapało, to była istna masakra. Piłam jakieś eliksiry, które były ohydne, ale piłam je, bo miałam nadzieję, że cokolwiek mi dadzą i chyba dały, bo no bardzo szybko wyzdrowiałam, więc bardzo się z tego powodu cieszę, będę w miarę dobrze <laughs> funkcjonowała na tym evencie. No ale tak, może już od razu Wam powiem, co to za event. Jadę jutro na event Instaxa. I jak zobaczyłam to zaproszenie, to ja miałam takie, co jest? Także jestem mega podekscytowana, no i też oczywiście wdzięczna, bo to wszystko jest dzięki Wam, ale event Instaxa. Ja u siebie mam już dwa aparaty Instax i teraz jadę na premierę nowego aparatu. Się to naprawdę w głowie nie mieści. Na tym evencie będę razem z Amelią, a ja z nią poznałam się na evencie Fejma, więc widzimy się po raz drugi i po raz drugi na evencie. Mega fajnie, ale mam nadzieję, że uda mi się właśnie coś dla Was nagrać. Odchodząc już od tematu eventu, bo pewnie jutro będę się cały czas tym ekscytować, to przejdźmy może do jakichś takich innych nowości. Dzisiaj mój kucyk prezentuje się trochę inaczej, bo zrobiłam go sobie na tym takim hair sticku z Action, kosztował pięć złotych, więc to jest naprawdę niedużo. A ja zazwyczaj kucyka robię tak, że namaczam sobie te włosy wodą i no normalnie czeszę kucyka i te włosy nie są aż tak ulizane, ale przynajmniej nie wychodzą. A jak to nałożyłam, no to jest to jednak takie ulizane, ale chyba spoko wyglądam, chociaż czuję się trochę jak y, takie jajko, więc napiszcie, co sądzicie o takim moim nowym looku. Zresztą kucyk jest trochę niżej zrobiony, ale no. Chciałabym też coś zmienić w swoim makijażu i chyba kupię sobie taki mocno, mocno kryjący podkład, bo ja mam już taki e, dosyć solidnie kryjący podkład ze Stars from the Stars, ale nie daje takiego efektu, jaki bym właśnie chciała. Potrzebuję takiej tapety na twarzy, bo wyglądam za bardzo clean. Zaczęłam czytać Przedwiośnie i przeczytałam na razie ten rodowód, więc to nie jest jakoś dużo, ale stwierdziłam, że przeczytam tą lekturę. Za każdym razem tak mówię, przy każdej lekturze.
Ale słyszałam pozytywne opinie na temat tej lektury, że jest ona naprawdę spoko, mojej mamie się podobała, też pani od polskiego mówiła, że jest fajna, no ale to wiadomo. I też mówiła nam, że na razie nie będzie robiła nam żadnych spoilerów, a już zdążyła powiedzieć, że komuś tam odcięli palca i że coś tam się działo, więc trochę <laughs> słabo jej wyszło z tymi spoilerami. No ale tak, przeczytałam ten rodowód, na razie to nie było jakieś takie ultra ciekawe, ale Szklane domy podobno są ciekawe. A Szklane domy, no teraz będę czytać, więc zobaczymy. Miałam czytać Rodzinę Monet, ale stwierdziłam, że trochę mi szkoda już kończyć tą książkę, a mam też lekturę do przeczytania. I mam takie piękne wydanie mojej mamy, no bardzo ładna książka, kosztowała czternaście złotych. Nie wiem, z jakiego to jest roku. Musiałabym tutaj gdzieś zobaczyć. Niestety nie piszę, albo ja po prostu jestem ślepa. Ale bardzo ładne wydanie. Czy mówiłam Wam przed chwilą, że pogoda jest zdradliwa? Tak. Czy wyszłam teraz na zewnątrz w samej bluzie? Być może, ale kto by się tam przejmował. Chciałam Wam po prostu pokazać, jaka jest piękna pogoda. W końcu ta właśnie pogoda <laughs> zaczyna mieć sens, ale nie mogę się doczekać, aż będzie tak fajnie, cieplutko, bo teraz jeszcze czasami coś zawieje. I też jestem ciekawa, jak ta kamera nagrywa na zewnątrz, bo chyba jeszcze nie nagrywałam nią na zewnątrz. I właśnie wieje, więc zobaczymy, jak głos zbiera. Też jestem tego bardzo ciekawa. Stokrotka, bardzo ładna. Dorę trzeba będzie umyć, bo ona zawsze jak wychodzi na zewnątrz, to się musi tak uwalić. Ale tu już jest taki stary pies, taka staruszka z ciebie jest, to nie? Ona nie lubi być nagrywana, bo zawsze się odwraca tyłkiem do mnie. Okej, zaczynają się poważne problemy. Pomijając to, że mam krzywy przedziałek, czy wy widzicie mój odrost? Czy wy go widzicie? Czy ja po prostu sobie coś ubzdurałam? Nie no, jest tutaj, o tu się zaczyna. Ja nie mogę. Pomijając to, że moje włosy są już żółte, bo się wypłukał toner, yy, mam odrost. Co jest? Halo. Znalazłam jeden, jedyny toner w moim domu i jest to ten taki z Milkshake'a, ale niestety skończyła mi się ta pianka do niego. I to nawet jakbym chciała, to nie wiem, czy to będzie tak samo działało z maską. Pewnie tak, ale trochę się boję, bo co jak mi nierówno chyci albo nie wiem, coś innego się stanie, jednak jutro jest ten event. Ale z takim odrostem jechać z żółtymi włosami. Muszę sobie kupić jakiś porządny toner. Może kupię sobie z Only Bio, tylko trochę się boję tych <laughs> tonerów z Only Bio, bo podobno się one wypłukują brzydko albo też robią jakieś plamy. Ale nie wiem, czy to czasem tylko nie te ciemne kolory, czy te jasne też tak robią? Chyba nie. Bo ostatnio kupiłam sobie tą maskę z Neboi, tą koloryzującą i tyle zrobiła, że nic, jedynie miałam bardzo nawilżone włosy. No ale żadnego koloru nie zostawiła, więc muszę coś mocnego nałożyć na te włosy. Nie mogę, naprawdę nie. Dobra, stwierdziłam, że nic nie robię z tymi włosami, bo jeszcze coś mi z nimi nie wyjdzie i się popłaczę przed eventem, ale naprawdę bardzo szybko mi one odrosły. Ja byłam chyba z niecały miesiąc temu u fryzjera. Co jest? Znaczy, ja wiem, bo ja łykam Oeparol i od tego chyba też yy, rosną te wszystkie baby hairy, ale aż tak?
Aż tak? Dobra, nieważne. Idę sobie pomontować moje wszystkie tam jakieś nagrania, żeby nie myśleć o tym jutro. I zrobię sobie też lekcję, więc odezwę się już do Was najprawdopodobniej jutro. Widzimy się na evencie. Jesteśmy właśnie po evencie. Druga Amelia nagrywa tam sobie jakieś różne rzeczy i śmieje się na cały głos. Wyciągnęła mnie na <laughs> zwiedzanie miasta. Tak jak powiedziałam, y... na evencie nie byłaś taka wychachana.
Tutaj nie ma ludzi. A chcesz mi to nagrać?
Nie.
Nagraj mi to. Idziemy właśnie przetestować nową matchę w Warszawie. Także zobaczymy, jak ona smakuje. Chodźcie z nami! Słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że się bardzo dobrze słyszymy. Pijemy właśnie matchę w Q Q albo Q Q, jak kto woli. E, ogólnie jest bardzo dobra. Ja sobie zamówiłam e, czarny, czarny sezam. No, także wasze zdrowie, kochani. Jeszcze jeden raz. O, mam nadzieję, że czujecie to, co ja. Zdrowie. Jezu, jakie to jest super.
Ale taka ośmiornica. Daj mi spokój. Tak jak powiedziała Amelia, jesteśmy na matczy. Ja wzięłam sobie tam jakąś kremową i jest bardzo dobra, tyle że następnym razem wzięłabym sobie z dodatkowym cukrem. I no bardzo dobra, jest tylko trochę zimna, a ja jestem chora. Nie przemyślałam tego. Bardzo dobra. Jesteśmy w Złotych Tarasach, przyszliśmy się trochę zagrzać i chodzimy sobie po sklepach. Matcha była bardzo dobra, o czym już Wam mówiłyśmy. I teraz zmierzamy do Zary. Amelia będzie mnie uczyć, jak szukać ubrań w Zarze. Cieszę się. I zobaczymy, bo ja nie umiem, nie umiem sterować tej kamery, to po pierwsze, a nie umiem też szukać <laughs> ubrań w Zarze.
Królowa Elżbieta.
Co?
Też to widziałam. Czemu ci ludzie się tak bardzo na nas patrzą? Halo?
I don't know, we don't care.
<laughs>
We don't care, we don't care. Ko, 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 ko. Może ja będę to trzymać i ciebie nagrywać, co?
A ja nie wiem co, bo ja nie umiem w Zarę.
Ej, co jest z tą kamerą?
No właśnie mówię, że nie umiem nią sterować.
Jak to obrócić, o tak? What the hell? Ale to jest cacko. Boże, jak ja bym chciała mieć takie cacko. Przecież to na, jak idę z tym, to tak ludzie się nie patrzą. <laughs> W ogóle.
To jest takie malutkie, fajne.
Uwielbiam, uwielbiam to po prostu. Co mam tak trzymać? To chodźmy tutaj do lustra i ja będę w odbiciu, jak ja trzymam tą kamerkę.
No nie, ster sterownik.
Tak, jesteśmy na zakupach w Zarze. I co robimy? Jedyne co robimy to...
Nie ogarniamy kamery, czekaj.
Dlatego trzymam ją tak.
O!
To dalej nie jest to. No i to jest to, zobaczcie. Dobra, nagramy tutaj Wiktorię. Co powiesz?
Yy...
Nie mamy mikrofonu. O, ludzie się patrzą jak na jakieś po prostu... Co my robimy złego? Ja cię tylko nagrywam.
Pójdźmy, nie wiem gdzie.
Galerianki.
Dalej jesteśmy w Zarze, tym razem yy, przyjęłam kamerę od Amelii.
To jest za prezent. Ja bym to sprawdziła.
To sprawdź. I ona patrzy na ubrania, szuka czegoś. Teraz znalazła jakiegoś fanta, prezent.
Wyrób tytoniowy. To są jakieś żarty. Ktoś zostawił wyrób tytoniowy tutaj. Nie mieści mi się to w głowie. Co za ludzie. Obrzydliwi po spodniku.
O, powiedz, co się działo w y, tym, w tych tunelach.
Co się dzieje? A, pan nam chuchnął dymem i to było obrzydliwe.
Bardzo. Amelia mówiąca, że ona w sumie nie potrzebuje iść do galerii. Tymczasem mierzy kolejne buty. Tutaj kupiła sobie spodnie. Jesteś usatysfakcjonowana?
Jestem bardzo usatysfakcjonowana.
Hejka.
Hej, również witajcie ponownie.
Robimy y, podsumowanie eventu, bo nie zrobiłyśmy tego, więc robimy to dopiero teraz.
Dokładnie.
Moim zdaniem event był y, spoko. Przesuńmy się tutaj troszkę. Był spoko, bardzo fajny. Y,
Moim skromnym zdaniem również było super. Pojadłam sushi i jestem bardzo zadowolona. Ostatnio marzyłam o zjedzeniu sushi, a dzisiaj ten event mi to umożliwił.
pod koniec jadłyśmy sushi palcami, bo nie było pałeczek. I szczerze bardzo się z tego powodu cieszę, bo ja nie umiem jeść pałeczkami. Jesteśmy obtoczone. Uciekamy stąd. Dobra, musimy zmienić miejscówę. Wracamy do was.
Okej. Tak, dokładnie. Z innego regału, z innych półek, z innych książek, z innego działu.
Podsumowując, było super. Polecamy bardzo mm, nowy aparat Instax.
Widziałyśmy bardzo słabe, sławne persony typu Natsu albo Charo N B A.
Uuu, jakby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James.
Bardzo chciałam z-, bardzo chciałam zdjęcie z Charo N B A, ale niestety Amelia nie chciała, więc nie poszłam, bo było mi wstyd troszkę. No to hejka. Charo N B A to mój idol.
A mój, muszę przeprosić, nie.
Charo, Charo to nie twoja liga N B A.
Jej, jakby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James.
Także bardzo przykre.
Nie, żartuję. Nie, to nie mój idol.
Mój bardzo ogromny. Amelia chce kupić tą kamerę.
Kupię to.
Kupi i będzie dla was nagrywać.
Mhm, chcecie mój kanał na YouTubie? Wiem, że chcecie. Powiedzcie, że chcecie. My, papa, buziaczki. Pa.
Wróciłam z tego eventu i po raz pierwszy nie wróciłam jakoś tak mega późno, więc stwierdziłam, że do was się jeszcze odezwę, zrobię wam takie małe podsumowanie, chociaż nie wiem, czy warto, bo już je robiłam razem z Amelią, ale pokażę wam, co przywiozłam z Warszawy, bo mamy tutaj między innymi prezent z samego eventu. Dostałam oczywiście najnowszego Instaxa, już go tutaj odpakowałam. Tak on się właśnie prezentuje. Oprócz tego mamy tutaj też wkłady, bardzo dużo wkładów. Swoją drogą na tym evencie były tak sławne osoby typu Natsu, Paulina Hornik, też Teens było, więc było ciekawie. Oprócz tego kupiłam sobie też dwie rzeczy w Victoria's Secret, bo były bardzo fajne promocje. Mgiełki były za trzydzieści dziewięć złotych. Mgiełki i balsamy i kupiłam sobie właśnie taką mgiełkę. Ona jest brokatowa. Ja już mgiełkę z Victoria's Secret mam tyle, że ona jest no taka zwykła, bez tego brokatu. Tym razem wzięłam sobie z i zobaczymy, jaka ona będzie. No i do tego to jest ten sam zapach? Tak, ten sam zapach. E, balsam. Już się wystraszyłam, że wzięłam inny. No i to na tyle. Na szczęście nie zaszalałam za bardzo w tych sklepach i bardzo się z tego powodu cieszę, bo no trochę się nie hamuję. Ale tak, wyjazd był super, fajnie spędziłam czas, wypiłam bardzo dobrą maczę. Polecam Wam właśnie to miejsce z maczą. Nie wiem, jak w końcu się czyta tą nazwę, ale macza jest naprawdę bardzo dobra. Szkoda, że akurat wtedy nie byłam głodna, bo tam są to takie koreańskie tosty, ja je raz robiłam sama i były przepyszne i obstawiam, że tam też pewnie będą dobre te tosty, no ale najadłam się sushi, więc już nie chciałam tego brać, bo bym pewnie całego tego nie zjadła, ale było naprawdę super. No i to też już będzie raczej na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!